Hejka, Marinette.
Hejka, Adrien.
Uważaj, Marinette.
A, dzięki, Adrien.
I voilà! Ulubione croissanty Curuni.
I szuket dla jej Adriena.
Dziękuję. Do zobaczenia, Marinette. Dzień dobry.
Już podaję śniadanie. Powiedz, jak twoja sympatia przyjęła wiadomość o twoim wyjeździe do Londynu? Nie powiedziałeś jej, mam rację? Domyślam się, że to dla was nieco smutne, ale wiesz, że robię to, żebyś był szczęśliwy.
Chodzi ci o jego wizję szczęścia, a nie twoją własną?
Ja jestem jego ojcem i wiem, co dla niego najlepsze.
Trzeba było posłuchać rady Marinette. Twoje pankejki smakują wstrętnie. Miłego dnia, Natalie. Przepraszam, ale chcę się przejść. Muszę jakoś pozbierać myśli.
Pokazałeś ojcu, gdzie jego miejsce. Ale zrobi minę, jak mu powiesz, że nie jedziesz do Londynu.
Nie mam pojęcia, jak mu to oznajmić.
Ale zrobisz to w końcu, prawda? Nie możesz czekać z mówieniem, że nie jedziesz, aż wyjedziesz.
Jedno tylko wiem na pewno. Będziemy z Marinette zawsze razem.
Zawsze? Więc przypominam, że zostało ci kilka dni.
Adrien?
Marinette!
Szuket?
Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
Nie mogą się pocałować? Czy to takie skomplikowane?
Dla tych dwojga owszem, nawet bardzo skomplikowane.
Dosyć! Zróbcie to! Teraz!
Co? Nie rozumiem, o co ci chodzi.
O buzi! O pocałunek, czyli dowód wielkiej miłości między ludźmi, którzy czekają na to od bardzo dawna! Więc ma być buzi! Już! Bo ja was wycałuję!
Dziękujemy za wsparcie, ale czekamy na odpowiedni moment. Prawda, Marinette?
Ach, pięknie to ująłeś. Jesteś taki idealny, jak zawsze.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
Ty jesteś idealny.
Ty jesteś idealna.
Ty jesteś idealny.
Nie, ty.
Są tacy słodcy i potwornie irytujący!
Nie ty.